Chciałbym dzisiaj z wami pogadać o filmie z dwa tysiące jedenastego, który pierwszy raz widziałem jakoś dziesięć lat temu. Natomiast no, na ogół nawet jak już mało po tylu latach z filmów pamiętam, czy to są jakieś pojedyncze sceny, kadry, po prostu szczątki urywków, ujęć fabuły, no to jeżeli chodzi o księdza właśnie, kompletnie nic nie pamiętałem z tego filmu. Miałem wrażenie, jakbym go teraz oglądał po raz pierwszy. No a właśnie, był to jednak rewatch. Natomiast w sumie to i może dobrze, bo nie wiedziałem, co się będzie działo, to miałem właśnie takie bardzo świeże podejście, jakby nie patrzeć. No i z racji, że film jednak swoje lata ma, bo czternaście już, to pogadamy sobie dzisiaj ze spoilerami. Ksiądz, a w oryginale jest to Priest i jest to produkcja oparta na mandze. I tak naprawdę to mamy tutaj trzy gatunki, ponieważ możemy to zamknąć w horrorze, ale też akcji sci-fi. Będziemy mieli, słuchajcie, walkę, no właśnie, księdza z wampirami właściwie, także jeżeli nie znacie tej produkcji, można najpierw odświeżyć, bo nie jest taka zła, także zapraszam dalej. Jeżeli jesteście zainteresowani nadrobieniem albo powtórką, no to obecnie ten film znajduje się na Netflixie, ale też na kilku V O D, gdzie można wypożyczyć dosłownie za pięć do dziesięciu złotych, także no nie są to kokosy, bo z Netflixa z całą pewnością w końcu zniknie. To nie była absolutnie ich oryginalna produkcja, po prostu jest w ich bibliotece. W każdym razie reżyserem jest tutaj niejaki Scott Stewart, który no ma jeszcze trochę filmów na koncie, między innymi tak w klimacie horroru Legion, który powstał rok wcześniej i też ten film oglądałem i całkiem niezłą notę wystawiłem, ale znowu nie za specjalnie pamiętam. I jeszcze był jakiś film Sky, coś tam, nie pamiętam, ale wyświetlam teraz. Natomiast odświeżę dla tych, co nie kojarzą, czy nie pamiętają po prostu, jaką mamy tutaj fabułę. A więc właściwie cały świat no przyrównałbym do czegoś na podobę postapokaliptycznego świata, ponieważ Ziemia jest spustoszała, jak mówi opis, no bo były wojny pomiędzy ludźmi a wampirami i tak naprawdę ukształtowała się, jakby nie patrzeć, nowa rzeczywistość, na której czele stoi Kościół. A to nie jest dosyć przyjemna wizja dla wielu z całą pewnością, ale no oczywiście jest tam mnóstwo wyznawców i albo jesteś z Kościołem i z Bogiem, albo jesteś przeciw i tak naprawdę nie ma innej drogi. No właśnie, i w to wszystko wrzucony jest nasz główny bohater, który dużo zrobił dla Kościoła, który ma jakieś swoje moce, który jest generalnie ogarnięty, no i przysłużył się, więc też jego tutaj działania z przeszłości były docenione i są doceniane nadal, ale niestety musi on wystąpić przeciwko Kościołowi, ponieważ Zostaje porwana jego siostrzenica Lucy, chociaż z dalszej części filmu dowiemy się, że to wcale nie jego siostrzenica, tylko córka tak naprawdę, ale właśnie, no oddał ją w ręce swojego brata i tak naprawdę wychowywała się gdzie indziej, ponieważ on został przygarnięty pod skrzydła kościoła właśnie. No i generalnie on chce ją ratować, ale z racji, że to jest poza murami miasta, tak w wielkim skrócie mówiąc, no to w ogóle kościół się nie zgadza na to, żeby on na takiego questa się wybrał. No bo generalnie, no, kościół mówi, że w sumie to wampiry już dawno są opanowane i nam nie zagrażają i no niby ona została porwana przez wampiry, ale kościół w to nie wierzy, a szczególnie gość, który stoi na czele tutaj tego kościoła, więc ty też nie możesz tam w ogóle wyruszyć, mimo że to twoja rodzina, to no nie ma takiej opcji. No więc nasz główny bohater nie może tego zrobić, a jedynym rozwiązaniem jest właśnie złamanie ślubów i przeciwstawienie się kościołowi, no i oczywiście to robi, bo to jego rodzina, a wręcz właśnie jego córka, co może wielu ludzi nie jest świadomych tego w ogóle faktu, ale no on doskonale wie. No i generalnie cały ten świat, który tutaj został stworzony, a też trzeba od razu zaznaczyć, że potężny budżet dosyć, bo sześćdziesiąt milionów dolarów to wszystko kosztowało, no przypominał mi trochę świat takiego... Ja miałem kilka skojarzeń. Powiedziałbym, że generalnie jeżeli chodzi o motywy fabularne, no to trochę taki Blade, tylko że gorszy, ale jeżeli chodzi o świat, to taki Mad Maxo, Blade'o, cyberpunk miałem wrażenie i po prostu to jest jakaś wypadkowa tych rzeczy, tylko że no właśnie, ten film był wcześniej niż <laughs> chociażby taki cyberpunk, tak? Tutaj mówię o grze oczywiście, mi się troszkę kojarzyła, ale no Mad Max to zależy który, bo mamy i stare, i nowe Mad Maxy oczywiście. Natomiast to na pewno z czegoś ta produkcja czerpała. O, jeszcze mi się trochę z Matrixem kojarzyło, jak tam były takie sceny w slow motion, to jakby Neo czy Trinity po prostu tam ło, unikali jakichś ataków, jakichś broni, także no pewnie kilka skojarzeń tutaj też będziecie mieli, jeżeli tej produkcji nie znacie, albo jak znacie, to, to może mieliście tak samo, napiszcie w komentarzach. Blade oczywiście też był wcześniej, więc no prędzej można by mówić, że to ta produkcja się inspirowała większością rzeczy, które, które tutaj wymieniłem poza Cyberpunkiem oczywiście, ale no to jest na podstawie mangi, więc to było głównym źródłem, więc pewnie stamtąd jest najwięcej zaczerpnięte, natomiast ja nie znam tej mangi. Jeżeli znacie, no to ponownie zachęcam właśnie do komentowania po prostu, żeby się odnieść, jak to wyglądało w materiale źródłowym, w oryginale. Natomiast tutaj mamy drugą ekranizację i szczerze powiem, że ten film, jak ja rzadko to mówię, że cokolwiek potrzebuje sequela, tak, czyli kontynuacji, to w wypadku właśnie księdza tutaj na spokojnie mogłyby być jeszcze, myślę, dwie części co najmniej, żeby to było trylogią, w sumie trochę tak jak Blade. Gdyby to się inaczej zakończyło, to na pewno bym tego nie powiedział, po prostu by ten film nie potrzebował sequela, ale tutaj tak naprawdę Ta ostateczna konfrontacja, ja to ujmę w ten sposób, czy po prostu to rozwiązanie fabularne w finale, tak naprawdę jest dopiero wstępem do takiej głównej misji, którą tutaj nasz tytułowy ksiądz, czy jeszcze inni bohaterowie, no, muszą się podjąć takiego wyzwania, a mianowicie, no te wampiry to tak naprawdę dopiero mogą przyjść do miasta. Teraz to one tam nawet nie dotarły, bo zostało to zduszone w zarodku i to obserwujemy przez niespełna półtorej godziny, bo to w ogóle jest dosyć krótki film, ale tutaj ewidentnie widać potencjał na drugą część, gdzie na przykład oni właśnie jadą tam w głąb w ogóle jeszcze tego miejsca, gdzie jest królowa wampirów jakaś i tam się nawiązuje jakaś konfrontacja i na przykład trzecia część finalna tej potencjalnej trylogii mogłaby być taka, że jest totalna jatka i totalna wojna właśnie już w tym mieście, tam gdzie głównie kościół właśnie sprawuje pieczę nad wszystkim. Ale wydaje mi się, że jest jeden konkretny powód, dla którego tak się nie stało, natomiast to jest moja teoria. No ten film przy nakładzie sześćdziesięciu milionów dolarów zarobił około siedemdziesięciu ośmiu, a przypomnę, że w budżecie nie wlicza się marketing, więc załóżmy, że to kosztowało sześćdziesiąt plus marketing, to ten film może przy dobrych wiatrach był na zero albo tyci na plus. No więc pewnie studio powiedziało, że hmm, nie do końca jest sens robić kontynuację, bo to nie zarobiło tyle, co mogło, albo tyle, co chcieliśmy, albo po prostu materiał źródłowy jest też na tyle krótki, że tam nic dalej nie było, chociaż mi się wydaje, że mm, chyba każdy się z tym zgodzi. Nikt by nie patrzył na materiał źródłowy, gdyby to zarobiło dużo kasy, tylko robiliby dalej i sami by sobie tę fabułę dopisali i, i tak by pewnie było, ale się nie wydarzyło i mamy tylko tę jedną część. No w każdym razie, jeżeli chodzi o tutaj realizację, o zdjęcia, o montaż, o efekty specjalne, to jak na dwa tysiące jedenasty, tutaj teraz głównie mówię właśnie o efektach, to wygląda naprawdę dobrze i no całość realizacyjna jest dopięta, mam wrażenie, na ostatni guzik. Pewnie jakichś tam detali można by się czepnąć, jakichś drobnych może niedopracowań, czy trochę patosu, który się pojawia czasami w montażu, ale naprawdę jest tego niewiele, więc nawet nie przeszkadzało mi to w tym filmie. Aczkolwiek całość wygląda po prostu w tym opakowaniu właśnie, czy to jak jest opakowane, bardzo dobrze i no siłą rzeczy za ten budżet jakby ktoś to zrobił kiepsko, to naprawdę musiałby się mocno postarać, ale są i takie filmy, gdzie za tyle kasy wygląda to źle. Natomiast tutaj akurat do tej warstwy technicznej, realizacyjnej ja się nie jestem w stanie za specjalnie przyczepić. No druga z najważniejszych praktycznie warstw, czy najważniejsza nawet w sumie, to fabuła. No tutaj już jest szczątkowo, ponieważ mamy właśnie księdza, który jedzie ratować swoją córkę. No i później to się zamienia już w czystą rozrywkę, czyli nawalamy się z wampirami.
Więc akurat tutaj troszeczkę niewiele tego zostało pokazane. Właśnie nie wiem jak w materiale źródłowym, czy on też był taki skąpy w fabułę, czy nie, ale no tutaj raczej jest to taki rozrywkowy akcyjniak, aniżeli jakaś głębsza historia. Z drugiej strony, czy to źle? Nie do końca, no bo w sumie na tym ten film poniekąd polega. Ma być trochę jatki, trochę nawalanki i po prostu jakaś motywacja, żeby w ogóle podjąć się takiej misji, tak? No i ta motywacja jest, bo no ratujemy tę dziewczynkę, czy chcemy przynajmniej uratować, a gdzieś tam czyha jakiś złol, który ją porwał, wampir. No właśnie, tylko trzeci aspekt to wampiry, które akurat uważam, że w tym filmie są zaletą, dlatego że no my znamy z kina wampiry już od dawien dawna i na ogół ten motyw jest bardzo podobnie ugrywany, tak? Czyli mamy jakiegoś typa, czy, czy jakąś chmarę typów, których można strzelić specyficzną bronią właśnie, czy jakąś tam konkretną amunicją, czy nie wiem, czosnkiem im pomachać, wiecie, i tak dalej, i tak dalej, i on umiera i w sumie to tyle. I często te wampiry mają postać ludzką, tylko tam, wiecie, ząbki, inne oczy, inne gały właśnie i niewiele więcej poza tym często obserwujemy. Natomiast tutaj tak naprawdę takich ludzkich wampirów to jest bardzo mało. No na przykład ten Złol, taki główny antagonista, który jest bardzo silny, no faktycznie, on ma postać człowieka, ale jest wampirem, ma w sobie krew tej królowej wampirów, która ewidentnie ma dużo many i H P, bo naprawdę no, stworzyła silnego skurczysyna, który w sumie to miał nie żyć, bo on też był tym księdzem, czy po prostu należał gdzieś do kościoła, a tutaj właśnie no z racji, że ma takie moce teraz, a nie inne, to chciałby znokautować, ja to tak ujmę, całe to miasto w drobny mak, w pył i po prostu przejąć władzę. No i właśnie tak naprawdę nasz główny bohater dopiero w trzecim akcie odkrywa, że ej, on w ogóle żyje, a jeszcze dodatkowo teraz ma takie moce. No ciężko go będzie pokonać, ale oczywiście się uda, wiadomo, no bo tutaj dobro musi górować nad złem. No ale reszta wampirów, czyli cała ta chmara, z którą bohaterowie będą walczyć, to są ślepe stwory, które w ogóle nie przypominają takich typowych, znanych z kina wampirów. I to jest bardzo spoko, ponieważ no po prostu to się wyróżnia na tle wielu, wielu innych produkcji z wampirami. Właśnie to, że są ślepe, no to jest bardzo fajna odskocznia i nie są jakieś super inteligentne, po prostu można przyjść i je odstrzelić, ale wiadomo, no nie są łatwym przeciwnikiem, chociaż nasz ksiądz jest tak ogarniętym zabijaką, że no łatwo sobie z nimi radzi mimo wszystko, ale jakby tam z trzystu pięciuset na niego skoczyło, to już by tak łatwo nie miał. A poza tym jakby skoczyły na przeciętnego człowieka, to też by łatwo nie miał, prawdopodobnie by zginął. A po prostu ksiądz tutaj no jest ogarem, tak? Więc mu idzie w miarę łatwo. I też nie obserwujemy aż takiej gigantycznej chmary wcale tych wampirów. Tak naprawdę, gdyby właśnie powstały te potencjalne sequele, to tam mogłoby się uwolnić naprawdę dużo tego dziadostwa potworniastego i wtedy jakby na te miasto tam, wiecie, tysiące tych wampirów się zbiegło, no to mogłoby być grubo, mogłaby być naprawdę niezła wojenka. A tak to wcale wiele ich nie ma, ale fajnie, że tak wyglądają. No jest jeden z tych najbardziej znanych motywów, że o, jak na słońce wyjdą, to pch, umierają. Jakoś tam zmysłem wyczuwają, kiedy jest ciemno, kiedy jest jasno. Ale generalnie to są durne potwory po prostu i, i to jest spoko w tym filmie, że jakbyś zobaczył takiego potwora, to byś nie pomyślał w ogóle, że ej, wampir, tylko nie wiem, może jakaś strzyga prędzej, albo po prostu hej, jakiś tam potwór, co przychodzi i ma otwór, nie no, co przychodzi mordować, a ksiądz morduje je. No i w sumie to akurat się tutaj wyróżnia, już niezależnie od tego, czy ten film jest ubogi fabularnie, czy nie, to akurat ten motyw jest dla mnie jak najbardziej tutaj spoko. I plus, no ja się dobrze bawiłem, nie nudziłem się na tym filmie ani chwili, to znaczy miał takie momenty może mniej angażujące, ale to po prostu ta historia w miarę się nieźle rozwijała, tylko właśnie no ten trzeci akt to tak naprawdę wygląda jak wstęp do dalszej fabuły, do dalszej historii w ogóle. Tak naprawdę ta misja, którą tutaj obserwujemy, no potencjalnie z tej fabuły, gdzie my możemy sobie wyobrazić, co by było dalej, co też bohaterowie sugerują, no to nie jest w ogóle największą ani najważniejszą misją. Mam wrażenie, że te największe to ich nie ma w filmie, czyli te wojny, które kiedyś były pomiędzy ludźmi a wampirami, przez co ten świat teraz wygląda tak, a nie inaczej i to, co mogłoby się wydarzyć dalej, gdy nasz główny bohater dotarłby do królowej. To by były, czy jedna była, druga by była, najważniejsze i największe misje, tak, czy wydarzenia w tej, chciałbym powiedzieć serii, ale no w tej fabule powiem, a tak naprawdę to, co obserwujemy, to jest jakaś namiastka, ale ta namiastka kosztowała sześćdziesiąt baniek, no więc ciężko byłoby to pewnie rozciągnąć jeszcze tam do, nie wiem, dwóch godzin, żeby pokazać trochę więcej, ale w dwóch godzinach byśmy nie zamknęli też tej historii. Mówię, to ze dwie, trzy części musiałoby mieć. No, teraz może do jakiejś wady przejdę. Poza tym, że to prosta rozrywka, co można potraktować oczywiście jako wadę, poza tam elementami patosu i brakiem głębi fabularnej, no to najbardziej też cierpią tutaj postacie, a właściwie to ich brak, ponieważ okej, no mamy głównego bohatera, on jest zabijaką. Nic poza tym. Mamy inną babeczkę, która zostaje, no kilku księży jeszcze zostaje wysłanych po prostu spod ręki kościoła, żeby go znaleźli, bo on pojechał na tę misję wbrew kościołowi właśnie. No to trzech ginie i nic o nich nie wiemy, a babeczka pomaga temu głównemu bohaterowi, bo ona w sumie tak chce i wcale nie przyjechała go schwytać. Co my o niej wiemy? Nie jestem przekonany, czy cokolwiek. Ja nic nie zapamiętałem. Mamy jeszcze typa, takiego szeryfa tam, który właśnie jest lokalną władzą, który no, też stara się uratować tę dziewczynkę. On po prostu jest i umie strzelać i umie, co on tam jeszcze umiał poza strzelaniem? Aha, dobrze nożem rzuca. Super postacie, jakby tu nie ma cech, tu nie ma w ogóle minuty poświęconej na jakikolwiek rozwój postaci. No jasne, czasem coś tam pogadają w dialogach, tak? Coś się dowiemy tak fabularnie, czy jakiś small talk, ale żeby tak serio jakieś postacie napisać, to nikt nie przyłożył do tego ręki. No dlatego się nie dziwię wcale, że ten film ma takie oceny, jakie ma. Nie mówię tutaj o średniej od widzów w Polsce, bo to jest akurat prawie sześć zero, ale generalnie od krytyków. Podejrzę teraz, w Polsce to jest cztery i pół, czyli średnio na Rotten Tomatoes widziałem cztery zero, więc no po prostu jest to film bardzo mocno niedoskonały i bardzo wybrakowany, wręcz trochę taki pusty. Ale rozrywkowo, jeżeli tylko to kogoś intryguje, albo jest to w tym filmie największy atut, to jak najbardziej można pozytywnie ocenić i można też się dobrze bawić. Aktorsko jest również całkiem niczego sobie, nie ma tutaj jakichś większych zgrzytów, zresztą no kilku znanych po prostu aktorów i aktorek, więc to wygląda całkiem dobrze. Natomiast no reżyser, nie wiem, z tego scenariusza czy wycisnął wszystko co mógł? Pewnie nie, pewnie nie, bo można by było to zrobić na pewno lepiej, mógł trochę tchnąć życia w te postacie jeszcze, ale no właśnie, on też by tutaj z gówna bata nie ukręcił. Wydaje mi się, że scenariusz jest najsłabszym punktem tego filmu i musiałby być lepszy, żeby też reżyser mógł jeszcze więcej wyciągać, ale znowu ten reżyser też nie jest jakimś super reżyserem i po prostu, no powiedziałbym, że zrobił to, co mógł, ale wydaje mi się, że mógł więcej nawet z tego scenariusza, dlatego no tutaj <laughs> właśnie te dwie, te dwa stołki, czyli scenariuszowy i reżyserski, trzeba by obsadzić solidniejsz-, solidniejszymi twórcami i wtedy może te sześćdziesiąt baniek by było wykorzystane lepiej. Może jeszcze gdyby marketing bardziej był podkręcony, to by to zarobiło więcej, może byśmy dostali tę kontynuację. Kto wie. Tak czy siak, no oczywiście na końcu Złol zostaje pokonany, to jest chyba oczywiste. W ogóle Złol to sobie pociągiem wiózł wampiry do miasta, jeszcze w takich kokonach dopiero one były, ale oczywiście pociąg zostaje wywalony z rowerka, tory były złe, szyny były złe, babeczka podjechała na motorze, wysadziła dynamitem ten pociąg i no dziewczynka została oczywiście tutaj uratowana, ta nasza Lucy, i wszyscy żyli długo i szczęśliwie, wampiry nie dotarły do miasta, Złol został pokonany. No i właśnie, dopiero tak naprawdę by się mogło tutaj zaczynać, że główny bohater z innymi jedzie, czy, czy no biegnie, nie, jedzie, tak. Takie fajne motorki mieli z nitrem sobie na misję upolowania królowej i ta królowa by mogła, wiecie, no respić mnóstwo tych wampirów i dopiero byłaby jatka. Ja bym to chętnie zobaczył, ale chyba nie zobaczę, bo jest dwa tysiące dwudziesty piąty, a czternaście lat minęło od tej produkcji i ja nigdy nie słyszałem, żeby coś tam miało się wokół tego projektu pojawić, że ma być jakaś kontynuacja czy coś, także trochę szkoda. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Jak wam się ten film podobał, jeżeli oglądaliście, czy fajny, czy nie fajny, czy ta rozrywka jest wystarczająca, czy szukaliście czegoś więcej. Jeżeli chodzi o moją ocenę, sześć na dziesięć, bo naprawdę nieźle się bawiłem, znaczy dobrze się bawiłem, nawet w sumie tak, dobrze się bawiłem, tylko no te wady, które wymieniłem, no trochę przyćmiewają też tę rozrywkę, więc tu jest tak z tym fifty fifty, nie? Gdybym miał oceniać samą rozrywkę, to takie siedem plus, ale gdybym miał oceniać scenariusz, Postacie, no to tak cztery pięć, dlatego z tego mogę tylko sześć wyjąć. Tak sobie jakoś to wypośrodkować musiałem, żeby wszystkie te elementy, o których wspominałem, no jakoś zrównoważyć do jednej konkretnej oceny, więc taka, a nie inna. A jeżeli nie znacie tej produkcji, a wam pozdradzałem trochę, ale w sumie to jest tego typu film, że tutaj te spoilery to w ogóle nie ważą, mam wrażenie, to dajcie znać, czy macie ochotę nadrobić. Przypominam, że obecnie jest na Netflixie i na kilku V O D do wypożyczenia. No i co? Kto z was dotrwał do końca, zostawiajcie hashtag mm, wampir, ale specyficzny wampir <laughs> może być, może być ksiądz oczywiście, yy, cyberpunk, Matrix, słuchajcie, Mad Max, wszystkie te Blade'y, nie Blade'y, mix, hybryda, blender, o, bardzo fajny hashtag na dzisiaj, blender. <laughs> Dziękuję wam za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach, no i czekam na wasze spostrzeżenia, na razie.